Wiesz co? Nie. No nie. W sensie musisz jakby albo trzymać drugą ręką, albo ja będę z drugiej strony, bo potem wiesz, jak to wygląda. Ty jesteś taki wielki, taka surykata z tyłu.
Bo ty jesteś surykatą. Ej, słuchajcie, jest taka akcja.
Nie, ja się witam.
A ty się witaj, dobra.
Cześć, z tej strony Psycho Couple. Dawno nas nie było, ale jesteśmy.
Jesteśmy. Dlaczego nas nie było? Dlatego, że...
Nagrywaliśmy TikToki.
Tak, no i chcielibyśmy wam powiedzieć, że no jeżeli chodzi o YouTube'a, no to to jest koniec.
No.
No i w ogóle to właściwie można powiedzieć, że to się kończy. I teraz jesteśmy w miejscu, gdzie właściwie
Wszystko się zaczęło.
wszystko się zaczęło i trochę mi smutno teraz.
No. O Jezus.
Płakał.
Tutaj wszystko było nagrywane w tym mieszkaniu.
Gdzie? Gdzie było nagrywane?
Tutaj, słuchajcie.
Słuchaj, gdzie nagraliśmy nasz pierwszy film?
Tutaj.
Podajcie suba, kliknijcie dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia i łapka w górę.
Tutaj, kochani, była paleta pytań, nie? Tutaj stała.
Nie, bliżej było.
No dobra.
Bliżej, bliżej, czekaj.
Tutaj była paleta, bo tutaj było tło.
No, no.
Cześć, z tej strony Psycho Couple, czyli Kamil.
Oraz Aleksandra!
Tutaj była paleta, tu był stół, krzesła, krzesła.
Stół był, nie, stół był gdzieś tu. Tutaj był stół. Tutaj był stół, tutaj była jedna lampa, tutaj była druga lampa.
Tutaj były lampy, tutaj była trzecia lampa.
Widupa. <laughs> Tak.
To się wypika.
Dobrze, Patrycja, bardzo poprosimy cię o zapowiedź intro.
Intro. Intro. <laughs>
Tutaj była trzecia lampa.
Tam była kamera, gdzie stoi Kamil w ogóle.
O, tutaj była kamera, tutaj gdzie ja stoję była kamera, kamera stała gdzieś tutaj.
No.
Tutaj szły kable do mikrofonów, które były tak wiecie, czasami pod stołem gdzieś.
Na ziemi, wiecie. Przedłużacze w tym domu to był największy, znaczy najczęstszy w ogóle produkt tego domu, słuchajcie.
Nie, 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 nie ma, nie pozwalam. Nie pozwalam.
My nie mieliśmy ubrań, nie mieliśmy jedzenia, mieliśmy przedłużacze, no nie? <laughs>
Posłuchajcie, a najlepsze jest to, że tu, gdzie stoi Ola, stań trochę w prawo.
No.
Wiesz, że dokładnie w tym miejscu nagraliśmy nasz pierwszy film?
To jest lewo. Tutaj?
Tak.
Który? Nie.
Ciao, mia ragazza.
Ciao, ciao. Come vai? Come vai?
Bene, bene.
Bene, bene. Molto bene, che bene.
Na który był pierwszy? Tak, dokładnie. To był film o całowaniu. O tym filmie jeszcze myślę, że kiedyś będzie taka okazja, żeby się wypowiedzieć.
Natomiast już nigdy podobnego nie nagramy.
Nie nagramy.
Wiemy już, jak wygląda polski YouTube i no nie nagramy.
To był film niefortunny.
Tak.
No mogliśmy zrobić inaczej, wyszło jak wyszło, no tak się stało, tak? Żołądek.
Jak mięta prosto z lasu. Jak mięta prosto z waszego ogródka.
Albo z lasu.
Wiele osób się nauczyło, wiedzą jak się całować, więc jest okej.
Tak. Więc to ogólnie był, słuchajcie, nasz salon. I jak przejdziemy sobie dalej...
Poczekaj, bo jeszcze tutaj chcę tylko powiedzieć, że antyhejt nagrywaliśmy na tle tego okna.
Tak.
Nie.
Widzisz to? Zobacz, no muszę się uczesać.
No to się uczesz.
No przed chwilą się czesałam. Idę się uczesać. Tak.
Tutaj oczywiście były takie jeszcze zasłony te z antyhejtu. Zresztą będę wstawiał tutaj różne takie urywki z naszych filmów, więc będziecie widzieć, jak to w rzeczywistości wyglądało. I do zobaczenia już niedługo.
Buziaki! Zdajcie suba i łapkę. Spoczko.
Wiele osób jak do nas przychodziło, to mówiło, że jak przychodzili na paletę pytań, to było to tutaj?
To myślałem, że to jest większe.
To tutaj? Myślałem, że to jest większe. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy, więc Kinga, poprosimy Cię o pierwsze kręcenie kołem.
Okej.
I co wybierze? Hardcore! Na początek idealnie!
Hardcore na sam początek.
I to jest coś, co ja właściwie mówiłem na naszym Instagramie. Instagram psycho podłoga podłoga couple, tudzież psycho podłoga podłoga couple. Możecie wejść, bo tam
Link macie w opisie.
możecie zobaczyć codziennie, co my robimy, jak wygląda nasze życie. Ale właśnie, na Instagramie już akurat to powiedziałem, że zapomniałem, co miałem powiedzieć. Mam ADD.
Okej, więc ja wam pokażę tła z palety pytań.
No właśnie, tła z palety pytań, słuchajcie.
Chodźcie, bo akurat są w tym tutaj pomieszczeniu. I tutaj słuchajcie tak, jest tło do palety pytań w wersji pierwszej.
Tak.
Co myślisz o parach z różnicą wieku w związku?
Według mnie jest to nic złego.
A dlatego, że u nas jesteś?
Toleruję, szanuję. Nie, dlatego was lubię, bo no chodzi o to, że miłość nie wybiera.
Czy może jest jakiś inny powód? Może jest jakiś inny powód?
Jest drugie tło do palety pytań Young, więc te tła były zmieniane. Zmiana takiego tła trochę trwała.
A, dobra. <laughs> O matko, jeszcze coś rozwalę.
Ciekawe, czy na czoło ci spadło.
Wpadnij do oka, wpadnij do oka!
Na czoło, na czoło.
Nie. <laughs>
Do góry musisz podrzucić.
No ale ja nie dam rady.
Już dobra, niech leży.
Nie przesuwaj stołu.
Dobra.
Nie psuj konstrukcji.
Nie mieliśmy nawet gdzie trzymać tego tła, więc tak jak leżą tutaj, to nie były ściany, tak jak leżą tutaj, leżały tak przeciągnięte przez cały salon, bo są tak wielkie, że nie da się ich nigdzie, nigdzie schować.
To nie była ściana.
Tutaj oczywiście, kochani, mamy też krzesło,
Krzesło. Z naszej kolejnej serii.
na którym jak się siada, to się czuje człowiek jakiś taki zdołowany, kurde, taki nie wiem.
Tak, krzesło ma taką atmosferę, jak się na nim usiądzie, to od razu jest niedobrze.
Tak, tak, taka mroczna, nie? Taka wiesz.
Słuchajcie, jeszcze jest taka ciekawostka, że krzesło nagrywaliśmy na tym, nie wiem jak to nazwać, morskie tło?
No.
Takie morskie, na tym morskim tle.
Tak, ale było czarno-białe, więc jakby nie było tego widać.
No było czarno-białe, dlatego właśnie...
Pa.
Dlatego właśnie chciałem wytłumaczyć. Olcia, odcinek, który zapadł Ci najbardziej w pamięci.
Z czego?
No w ogóle, z naszych wszystkich serii.
No z Patrycją z palety pytań.
Z Patrycją? Z palety pytań?
Tak, bo ona okazała się taką najbardziej, wiecie, crazy osobą, jak przyszła.
Ale ja nie chcę tego mówić wszystkim na głos.
No okej.
Czyli naprawdę jednak byłaś?
No była.
No, zdarzyło się kilka razy.
Nie ma czegoś takiego.
Była, była, była.
<laughs> Jest, jest, widzisz.
Była, była.
No, byłam.
No i poza tym do tej pory mamy dobry kontakt i tak dalej, więc chyba...
A wiesz, że mi chyba, nie może dlatego, że to ostatnio, ale krzesło na przykład mi bardzo zapadło w pamięci.
Z Queen?
Pierwszy, nie, z Patrycją, z Queen też, no bo większość osób tego nie obejrzała i nie mogła zobaczyć, no ale to też, no było takie, no to było mocne na pewno.
Bo nie wiem, <laughs> najmniejsza rzecz po prostu, jak mi się tylko nie uda, to od razu wpadam w szał i mam wrażenie, że to specjalnie i że to po prostu mam takiego pecha i że tak się na mnie świat uwziął.
Na pewno. Chodź tam, bo tam jest lepsze światło, nie będziemy tutaj sobie chodzić cały czas. Oczywiście teraz to mieszkanie jest, tak jak widzicie, odnawiane, no bo my już tutaj nie mieszkamy. Tutaj są palety.
No właśnie.
Ej, no to są akurat palety z TikToka. A gdzie jest ta Top Gifterzy z TikToka?
To są w ogóle top gifterzy z TikToka. Może ktoś tutaj siebie widzi na tym.
Może ktoś... Jesteś? Jesteście tutaj? Jesteście tutaj gdzieś?
Jeśli jesteście, to dziękujemy.
I gdzieś, ej, zobaczcie, tutaj jest paleta z palety pytań. No one teraz są brudne i to wiecie, to nie wygląda fajnie, ale one były czyściutkie, ładne, wszystko było tutaj elegancko zrobione.
No.
Dobra, no i co? No wszystkie serie się tutaj zaczęły. Antyhejt. Pierwszy antyhejt pamiętasz, na kogo zrobiliśmy?
Na Pysie?
Nie! Na Fit Lovers.
Nie wiem. A! Fit Lovers Ameryka Express.
Tak.
Mateusz, który pobił Pamelę.
Dokładnie, czyli Mateusz, który stał się toksyczny
Tyran domowy, w ogóle na pewno w domu gorzej jest u nich niż...
na Fit Lovers.
<laughs> Myślałam, że na Pysie zrobiliśmy.
Na Fit Lovers, bo mieli hejt za to, że tam Mateusz niby tam coś zrobił Pameli i od razu była burza wielka.
Znaczy ja pamiętam tą aferę taką całą, ale...
I my byliśmy wkurzeni, mówimy, nie no bez przesady, kurde, w związku nie można mieć jakiejś zwykłej sprzeczki. Dobra, musimy się na ten temat wypowiedzieć. Tak patrzymy, kurczę, jak się spodobało wszystkim. To może w ogóle będziemy omawiać te tematy, no bo hejt jest niefajny.
No. Tak wyszło.
No i później było następne, później było Stop Model, później robiliśmy serię Stop Model.
Nawet nam wczoraj ktoś na live na YouTube powiedział, w ogóle teraz prowadzimy live na YouTube, więc wbijajcie codziennie o 19 są live'y i czasami też wcześniej.
Kiedy?
Ogólnie na live nam ktoś powiedział, że właśnie tęskni za tą serią, powinniśmy robić właśnie serię z Top Model. A propos, kochani, jeszcze mody i tego wszystkiego, to w tym domu zaczęła się jeszcze jedna rzecz.
Moda.
Moda, więc ogólnie otworzyliśmy nasz sklep Rich and Psycho, naszą markę. Ja aktualnie mam na sobie czapkę z naszego sklepu z ekoskórką Rich and Psycho. Ta czapka jest karbowana i kochani, wyjątkowo tej czapki już nie ma na sklepie, ale jest taka czarna i z innego modelu jeszcze jest biała, która jest moją ulubioną, jest czerwona i jest czarna, więc wbijajcie na www.psychosklep.pl.
Rich and Cycle, yes. Piękna jest, beautiful.
Macie w opisie ten sklep. No i mam też na sobie oczywiście silikonki.
Silikonki, słuchajcie, to jest niesamowite. To a propos antyhejtu i na przykład tego, że wiecie, to no, był taki Team XD, czasami się wypowiadaliśmy na temat tych osób, które no, wrzucają jakieś niefajne takie no, teksty typu XD pod jakimiś nieprzyjemnymi postami dla danych osób.
Czekajcie, wam pokażę.
No tak się zdarzało. No i słuchajcie, jak można zarabiać na hejterach?
Często.
Najlepiej sprzedającym się produktem w naszym sklepie obecnie są silikonki i to bezapelacyjnie.
Tak.
A hitem jest XD. A już za chwilę dosłownie wprowadzamy Yes, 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 czyli następna rzecz, która wyszła na TikToku, bo Ola powiedziała tam yes, yes, yes.
Dokładnie. Jest, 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 jest.
Więc wbijajcie, bo najprawdopodobniej...
I z drugiej strony jeszcze, czekaj, chcielibyśmy podziękować za promo tych silikonek wszystkim, którzy to promują, a przede wszystkim gwiazdom, czyli Magdzie Gessler, Wersow, pewnej też tiktokerce, więc z tego będzie fajny remiksik, będzie dobre promo silikonek.
No, no. Magdzie? Niedługo będą reklamy, niedługo będą <laughs> reklamy z silikonek właśnie. Jest, jest, jest.
Także wpadajcie, bo być może jak już to oglądacie, to za chwilę wychodzą silikonki z napisem yes, yes, yes i z napisem Psycho Couple, bo taką właśnie silikonkę wybraliście na naszym Instagramie w ankiecie. Więc kochani,
Więc słuchajcie, no właśnie, to wracając jeszcze, to jest pewien etap, to jest coś, o czym, znaczy etap, no po prostu wyprowadzamy się stąd, to mieszkanie jest bardzo małe, bardzo je lubiliśmy, ale po prostu nie mieliśmy miejsca, już tutaj nie mieliśmy jak nagrywać.
to mieszkanie ma, kochani, 37 metrów kwadratowych, a i ogródek ma 20 metrów.
Plus ten ogródek.
Nasze aktualne mieszkanie, ile ma metrów, dowiecie się na home tourze już niedługo.
Tyle tutaj było osób, tyle takich fajnych wspomnień mamy.
No. Patrycja tutaj spała na tej podłodze.
Kinga Wilczewska.
Na palecie, Patrycja spała na palecie pytań.
Kinga Wilczewska, tylu, tylu znanych tiktokerów tutaj było w tym naszym małym, malutkim, malutkim domku.
Domku.
No i słuchajcie, no i jakby kończy się ten etap. No i dlaczego to jest koniec? No bo tutaj już nigdy nie wrócimy, to jest tyle wspomnień. I teraz przenosimy się do nowego miejsca, do nowego mieszkania. Czekaj, jak to my mówimy? Przenosimy się tam, gdzie mieszkali Fit Lovers.
A to już niedługo będziemy omawiać na home tourze. Czy na house tourze się mówi? Home tour, house tour. Chyba home. Bo nasz to jest home.
Poczytamy na ten temat. Poczytamy na ten temat.
Dobrze, kochani, to wszystko. Nie zapomnijcie wbić.
Nie, jeszcze nie wszystko.
Tak, to jest wszystko.
Ja jeszcze chciałem więcej powiedzieć. To jest, bo ja mam bardzo ważną rzecz teraz do powiedzenia. To jest etap, gdzie po prostu coś się kończy, ale przenosimy się do jakby innego etapu, o którym marzyliśmy.
No tak.
To było moim marzeniem.
Więc jest to pozytywne, jakby nie było.
Tak, ja chcę powiedzieć na koniec taką, dać wam motywację do tego, że zobaczcie, mieszkając w takim mieszkaniu można zrobić serię, paletę pytań, która była 7 razy w karcie na czasie na YouTubie. 7 razy.
Naprawdę niewielkimi środkami, nie mając nie wiadomo jakiego studia, nie wiadomo jakiego wyposażenia, można zrobić coś niesamowitego. Marzyliśmy o tym, żeby tak jak teraz, wiele razy ktoś nas pyta o to, w jaki sposób my zarabiamy. My zarabiamy teraz tylko i wyłącznie z social mediów. Nic innego.
Nie, w sumie jeszcze uczę hiszpańskiego, ale to tak dla przyjemności.
No, można powiedzieć, ale to jest właśnie tak jak wiesz, ja też niby dostaję pieniądze jeszcze ze swojej poprzedniej firmy, ale tak naprawdę utrzymujemy się z tego, że z YouTube'a, z Instagrama, z TikToka, z naszego sklepu, czyli mamy właściwie 5 źródeł, no bo jeszcze jedno źródło to jest to nasze dodatkowe.
A, no tak.
Ale marzyliśmy o tym, to było naszym celem, żeby po prostu bawić się, żeby czerpać przyjemność z tego, żeby na tym zarabiać.
No wydubiesz mi zaraz oko tą ręką.
Więc walczcie o swoje marzenia, idźcie do przodu, nie patrzcie na to, co wam mówią inni. Jak macie jakiś cel, to po prostu należy do niego dążyć i wierzcie w to, że wam się uda. Bo mieliśmy chwilę zwątpienia, bo to już prawie 2 lata jest, jak jesteśmy na YouTubie. Były momenty zwątpienia, były, ale jakoś się tam wspieraliśmy i nam się udało.
To wszystko, kochani.
Buziaki, zapraszamy na hometour.
Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, zostawieniu komentarza z jakimś miłym może życzeniem na nowe mieszkanie oraz oczywiście subskrypcji z dzwoneczkiem włączonym na wszystkie powiadomienia.
Nasze nowe mieszkanie.
Więc widzimy się w kolejnym odcinku, to będzie albo Q&A, albo hometour, to coś.
Tour po naszym nowym mieszkaniu.
Haha, jak wiecie, angielski nie jest naszą najmocniejszą stroną, prawda? Więc <laughs> żart, znaczy mój angielski. Yes, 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 widzimy się w kolejnym odcinku.
Wbijcie na naszego Instagrama do naszego sklepu.
Pa!
Ciao!